Rogoźnik był jedną z piętnastu miejscowości na Śląsku, które wzięły udział w projekcie Mapa Lokalnych Potrzeb Seniorów realizowanego w ramach rządowego programu na rzecz Aktywności Społecznej Osób Starszych A S O S dwa tysiące dziewiętnaście.
Mieliśmy cykl kilku takich spotkań warsztatowych, gdzie z seniorami omawialiśmy zasady partycypacji społecznej, robiliśmy sobie warsztaty z tego zakresu, rozmawialiśmy właśnie o ich potrzebach i przygotowywaliśmy seniorów do takiego eksperymentu spacer badawczy. Po kolejnych warsztatach umówiliśmy się któregoś dnia na spacer po Rogoźniku
Podczas spaceru badawczego każdy z seniorów otrzymał specjalną mapkę, na której mógł nanieść swoje uwagi dotyczące przestrzeni miejskiej.
Malowaliśmy i opisywaliśmy te punkty newralgiczne, które naszym zdaniem coś trzeba poprawić, coś trzeba zmienić, ulepszyć. Głównie patrzyliśmy to z kontekstu emerytów, seniorów, seniorów. Potem ta map, te, te wszystkie mapy szczątkowe zostały zebrane i pan nam przedstawił taką ogólną mapę. I mogę powiedzieć, że seniorzy dużo tych punktów umieścili.
jedenastego grudnia odbyło się spotkanie podsumowujące projekt, na której zaprezentowana została tworzona w ostatnim czasie mapa lokalnych potrzeb seniorów.
i umówiliśmy się, że jedną tablicę oficjalnie seniorzy wręczą władzom lokalnym, władzom gminy, a druga zostanie na wszelki wypadek u nich i po jakimś czasie będziemy sprawdzać, co zgodnie z wolą seniorów i ich potrzebami udało się zmienić w tej przestrzeni publicznej.
W spotkaniach prowadzonych w ramach projektu uczestniczyli członkowie działającego od dwa tysiące ósmego roku w Rogoźniku Koła Emerytów i Rencistów.
Ciągle się spotykamy w środę, w każdą środę i to robimy jakąś rehabilitację, jakieś śpiewanie, przy kawce, przy herbatce, przy ciastku, także tutaj tak sobie umilamy czas. Wyjeżdżamy na wycieczki, bardzo dużo wycieczek zorganizowałam w tym roku. Bodajże chyba dziesięć wycieczek na samą wodę, a w dalszym ciągu po całej Polsce chyba gdzieś ze siedem zorganizowałam. Także seniorzy cały czas są w ruchu. I to i bym chciała w dalszym ciągu robić tak, żeby seniorzy nie byli w domu, tylko ich wyciągać z domu i żeby byli po prostu czynni cały czas, żeby się nie zasiedzieli w, w domach.
Rogoźniccy seniorzy są grupą aktywnie działającą w gminie, a dzięki realizacji takich projektów mogą oni mocniej zaangażować się w tworzenie lokalnej polityki z wykorzystaniem narzędzi partycypacji społecznej.